Najwyższa jakość dźwięku dzięki wieży Philips B T M dwadzieścia trzy dziesięć dla Ciebie. Ciesz się bezprzewodową transmisją muzyki dzięki technologii Bluetooth. Połącz swój smartfon lub laptop i odtwarzaj ulubioną muzykę, dźwięki z gier lub filmów w wygodny sposób bez potrzeby instalowania dodatkowych przewodów. Jeśli przechowujesz nagrania na pendrive, to teraz masz możliwość podłączenia go do wieży i odsłuchania w rewelacyjnym brzmieniu albo podładowania baterii dzięki U S B. Złącze audio przyda się, kiedy zechcesz połączyć swoje urządzenie przenośne. W prosty sposób odtwórz swoje pliki M P trzy. Posiadasz kolekcję płyt M P trzy C D, C D i C D R R W? Teraz możesz je swobodnie odtwarzać. Nie musisz martwić się, czy twój odtwarzacz da sobie z nimi radę. Zachwycającą funkcją tego modelu jest zegar z funkcją budzika. Obudź się w miłej aurze. Wieża Philips B T M dwadzieścia trzy dziesięć to rozwiązanie dla wymagających, którzy lubią dobre brzmienie i wygodę użytkowania.